Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pragnę bardzo serdecznie przywitać wszystkich, szczególnie księdza biskupa Krzysztofa Nitkiewicza, pasterza naszej diecezji, księdza biskupa Edwarda Frankowskiego w naszej bazylice konkatedralnej Matki Bożej Królowej Polski w Stalowej Woli. Pragniemy wspólnie przeżywać koncert z okazji 40. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. Nasz rocznik święceń kapłańskich 1981. Byliśmy w seminarium przemyskim na szóstym roku. Wiosną tamtego roku 81, gdy było zagrożenie strajku generalnego, ksiądz biskup ordynariusz Ignacy Tokarczuk zastanawiał się, czy nas wcześniej nie wyświęcić. Zastanawialiśmy się, co to za rok. Na wniebowstąpienie pańskie zmarł prymas Polski, kardynał Stefan Wyszyński. 13 maja miał miejsce zamach na Ojca Świętego Jana Pawła II. Tak odeszli z ziemi błogosławiony i święty. Wielu zastanawiało się, co to będzie. Gdy ksiądz biskup ordynariusz udzielił nam święceń kapłańskich i wysłał na placówki, przyszedł 13 grudzień. Ogłoszono wprowadzenie stanu wojennego. Patrzyliśmy wtedy na wiernych, którzy gromadzili się w świątyniach, wypełniając je aż po brzegi. Łzy w oczach, wielu przerażonych, zwłaszcza tych, którym w nocy zabrano męża, ojca. I tak w tamte dni rozumieliśmy jeszcze głębiej, co znaczą te słowa Bóg, honor, ojczyzna. Gdy ludzie, Polacy upominali się o Boga w ich życiu, w środowiskach, w społeczeństwie, w narodzie.
Gdy wielu w sposób szczególny chciało upomnieć się o swój honor, narażając własne życie i na cierpienie bliskich. A naród, a nasza ojczyzna. Właśnie wtedy myśleliśmy o tej tożsamości naszego narodu, o wierze, którą przekazali nam nasi ojcowie. Tak na polskiej ziemi od początku dziejów, przez pokolenia, Bóg mieszkał w sercach naszych rodaków, a Matka Najświętsza była obecna od początku w świątyniach przed 1000 lat budowanych pod jej wezwaniem. Byliśmy tak, jak potrafiliśmy, z ludźmi, z wiernymi, sprawując msze święte, nabożeństwa, modliliśmy się za ojczyznę. Chcieliśmy służyć szczególnie prześladowanym, cierpiącym. Gdy w czasie spowiedzi adwentowych udawaliśmy się do różnych parafii w dekanacie, wracając, już było późno, milicja, wojsko nas legitymowało. Następne dni, miesiące i lata <clears throat> to wchodzenie w życie kapłańskie, rozumienie Kościoła, zbliżanie się do narodu, ta jedność narodu z Kościołem była wówczas niezwykła. Dzisiaj, gdy wspominamy tamto wydarzenie, każdy z nas chciałby złożyć świadectwo. Wielu cierpiało, wielu było więzionych. My, kapłani, patrzyliśmy na tę rzeczywistość tak realną wówczas. Dzisiaj, 40 lat po tamtym wydarzeniu, myślę o tych słowach, które powtarzał często nasz profesor, który uczył nas historii. Mówił: historia jest nauczycielką życia i zawsze dodawał, aczkolwiek nikogo, niczego nie nauczyła. Gromadzimy się dzisiaj, modlimy się za nasz naród, za ojczyznę, także i w naszej świątyni, pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski co dnia za ojczyznę, za naród, a w sposób szczególny o dar wiary żywej, o jedność w rodzinie, by w tym domu, któremu na imię Polska, każdy czuł się dobrze, Modlimy się za wstawiennictwem świętego Jana Pawła II, błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Szczególnie o dar żywej, głębokiej wiary dla młodego pokolenia, dla dzieci, młodzieży, by te wartości, które przez pokolenia od początku dziejów naszego narodu były fundamentem naszym, Polaków, fundamentem narodu. Po tej ziemi chodziliśmy od dzieciństwa, w domach przekazywana była wiara żywa, miłość do Boga, szacunek do drugiego człowieka, by te wartości były szanowane dziś i w przyszłości. O to się modlimy. O dziś naszej ojczyzny i o pomyślność dla naszego narodu na jutro i na następne pokolenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.